Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta i witam Was dzisiaj w ten oto chłodny, przymrozkowy poranek. Skakuj. Siadaj ładnie.
Ale
Siadaj, Krysiu. Madzia, podsuń się. Podsuń się troszeczkę. No siadaj, siadaj.
Zawsze musicie tam wchodzić, jeszcze gorzej.
Wracam już do domu i muszę się przyznać, że wizja tego, że przez kolejne miesiące w zimnie i w śniegu um, będę chodzić dziennie cztery kilometry w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Ale zawsze staram się znaleźć jakąś taką pozytywną rzecz w tym, co w tym, w tym moim lęku. Więc stwierdziłam, że w sumie to spoko, bo będę miała codziennie cardio i no i może jakaś tam figura fajna będzie, wiecie. <laughs> Może coś się tam uelastyczni i tak dalej, więc w sumie to spoko. Tak jak mówiłam, cały czas się tego obawiałam, że, że będzie ciężko. No ale to tak jest, gdy spoglądam na coś negatywnie i się tym przejmuję, zaczynam się jeszcze bardziej przejmować, jeszcze bardziej dołować i czasami zapominam o tym, żeby szukać tych pozytywów, bo, bo te pozytywy sprawiają, że jednak uśmiech na twarzy się pojawia i to życie wcale może nie będzie takie ciężkie, jakby mogło się wydawać. W zasadzie to będzie coś pozytywnego. Więc uważam, że kilometry do szkoły, tak jak mamy my, to wcale nie jest tak daleko. Pamiętam, za moich czasów chodziło się w zaspach po kolana do szkoły i też miałam kilometry. I przeżyłam, i dałam radę, i wszystkie dzieci z wioski chodziły ten kilometr do szkoły, więc Jakoś damy radę. Przepraszam, moi drodzy, nie uelastyczni, ujędni, może coś się ujędni po tych moich trzech ciążach, w których byłam. No wiadomo, to ciało po tych ciążach już nie wygląda tak samo. Mogłoby wyglądać, nawet lepiej oczywiście, ale to trzeba byłoby ćwiczyć. Właśnie, trzeba by było ćwiczyć, a, a ten piękny, idealny wygląd ciała to jednak nie jest coś, do czego ja dążę. Mm, tak naprawdę zawsze byłam o wiele szczuplejsza niż jestem teraz. Ale jakoś pokochałam swoją wagę, pokochałam siebie, akceptuję to, jak wyglądam, akceptuję to, że mam osiem czy siedem kilo więcej niż przez większość swojego życia miałam. I to jest okej. Idę do domku i słyszę już moje pieski i planuję dzisiaj pojechać na zakupy rowerkiem. I się zastanawiam, co założyć na głowę, czy czapkę. Gdy zakładam zwykłą czapkę, wieje mi po uszach. Czy założyć opaskę? W opasce jest ok. Czy może kominiarkę, bo kupiłam, słuchajcie, kominiarki z wełny merynos właśnie na tą zimę, bo podobno nie ma, nie ma złej pogody. Jest podobne złe ubranie.
Patrzcie, jakie bezpieczne miasto. Dopiero teraz zauważyłam, że zapomniałam zapiąć rower na kłódkę. Naniosłam sobie drewna do domu, idę za chwilkę rozpalić w piecu, ale jeszcze zanim to zrobię, usiądę sobie z wami i porozmawiam, ponieważ tak naprawdę rozpalę w piecu i będę musiała uciekać po dziewczynki, a gdy dziewczynki już ym, przyjdą do domu, to nie będę w stanie nagrywać, bo ostatnio jest ogrom, ogromny hardcore, więc nie będę to oszu- tu oszukiwać, że y, tak jest wspaniale i tak dalej, więc, więc po prostu skorzystam jeszcze z tego czasu, że one są w szkole i chwilkę sobie porozmawiamy. Dziś od rana możecie zobaczyć mnie w butach, które są z mojej P R-owej paczki. Ym, jak wiecie, jestem ambasadorką Bosej Stópki. Bosa Stópka to sklep, y, w którym znajdziecie zdrowe obuwie barefoot. Ym, ja już kiedyś Wam nagrałam film o obuwiu barefoot, także nie będę tutaj zanudzać, tylko po prostu odsyłam Was do tamtego filmu, jeżeli jesteście ciekawi, ale wiem, że jest bardzo dużo osób, które, um, które odnajdują się w temacie i wiem, że uwielbiacie buty barefoot i wiem, że nosicie i wiem, że kupujecie je z mojego polecenia. Także dzisiaj przychodzę z taką informacją, że na stronie Bosa Stópka są nowe buty jesienno-zimowe, które są wodoodporne, które mają szeroki nosek. I właśnie dlaczego ja wspominam o tym szerokim nosku? Ano dlatego, bo ogólnie to jest tak, że Tomek nauczył mnie inwestycji w różne rzeczy. I my zawsze inwestowaliśmy w obuwie i nosiliśmy je wiele lat. I mam już takie jedne buty, które mają osiem lat. Są skórzane i wygl- ogólnie wyglądają dobrze, jakby były po jednym sezonie.
Ale są tak sztywne i tak ciasne, że ja mam wrażenie, że one zamiast mnie grzać, to mi te stopy moje ochładzają. Więc wspominając o tym szerokim nosku, bo tym charakteryzują się buty barefoot, między innymi, cieszę się z tego, bo będę miała wystarczająco dużo miejsca w bucie i będę miała po prostu dobre krążenie, co za tym idzie, po prostu będzie mi ciepło w moje stopy. Te buty to są takie buty, można powiedzieć, turystyczne, buty na szlak, ale nie tylko. No też jak wiecie, ja mieszkam w takich podbieszczadzkich terenach, więc zimą będzie mi na pewno wygodnie chodzić przez te zaspy wszystkie i po tych trudnych terenach i tak dalej. One są nieprzemakalne, także na pewno mi nic się nie przemoczy. Także teraz możecie mnie zobaczyć w tych bucikach. Jeżeli jesteście ciekawi więcej na ich temat, to koniecznie zobaczcie sobie w link, który jest w opisie. I ja oczywiście na cały asortyment sklepu mam kod zniżkowy Zwyczajna Kobieta. I to by było tyle na tyle rzeczy informacyjnych. Ostatnio ktoś mi zadał pytanie, jaki moment w macierzyństwie jest najtrudniejszy? Gdy w jakim wieku są dzieci? I wiecie co, ja już myślałam, że najgorsze jest za mną. A to się okazuje, że wcale nie. I, i muszę przyznać, że jak już dzieci są większe i mają te sześć siedem lat, to rzeczywiście życie z nimi jest o wiele łatwiejsze niż z takimi maluszkami. I jak już też ostatnio byłam pewna, że moja Wandzia wyszła z takiego najgorszego, buntowniczego wieku, tak słuchajcie, się myliłam. I nie wiem, ostatnio jest mi jakoś tak mega ciężko. Jedzie te, o, koparka przyjechała, słuchajcie, tyle mojego nagrywania. A, tyle mojego nagrywania. Dobra, kochani, ja tak w ogóle chciałam was zapytać, jak wy sobie radzicie? Lub jak sobie kiedyś radziłyście, bo wiem, że tutaj jest wiele kobietek, które są starsze ode mnie. Jak sobie radziłyście z takim buntem dzieci? Bo ja mam, nie wiem, mam problem, żeby założyć dziecku skarpetki, mam problem, żeby założyć buty, kurtkę, żeby wyjść z domu, żeby zmienić pampersa. Mam problem ze wszystkim, bo wszystko jest na nie. I ja, ja już nie wiem, jak mam sobie z tym radzić. Czasami po prostu siadam i płaczę, bo już po prostu moje prośby i błagania nie działają. Więc oj, ciężki ten mój ostatnio czas jest, ale już niedługo Tomasz przyjeżdża, także... Także będzie mi na pewno lżej, ale ja też wyjeżdżam z domu. Tomek zostaje z dwójką dzieci, ja wyjeżdżam. A gdzie wyjeżdżam, to powiem Wam niebawem, ale jest to taki nagły wyjazd i postanowiłam, że biorę ze sobą Wandzię, bo właśnie boję się tego, jak Tomek sobie sam by poradził z jej buntem. Więc zabieram Wandziusię ze sobą. Nie wiem, jak długo mnie nie będzie, może to będzie tydzień. Yy, zobaczymy. A na dzisiaj już kończę, bo po prostu muszę jechać po dzieci. Boję się, że zaraz po nie nie zdążę. Całuję wszystkich. Trzymajcie się. Pa!